No jest szansa tutaj dojść do zwycięstwa, tak? Mamy pierwsze miejsce w platynie. Jedno zwycięstwo oznacza
Będę walczyć z honorem.
wejście rangę wyżej, tak? Trudna decyzja tutaj, trudna decyzja. Nic nie mamy za jeden, nic nie mamy za jeden, tak? Aha. Mamy do czynienia z druidem. Z druidem. Odrzucę może dowódcę murloków, tak? Naprawdę trudna decyzja. Tutaj już zostawić tego. No dobrze, zostawmy, tak? <clears throat> Damy druidowi w razie czego jakiegoś murloka. Niech on się martwi. Dobrze, dowódca murloków nam wrócił. Więc no mamy za jeden, zagrywamy za jeden, tak? Już nie ma wyjścia, nie będziemy tutaj czekać. Oczywiście tutaj zniszczył, tak? Zniszczył. Więc dajmy tutaj <clears throat> taką kartę losowo, tak? On dostaje losowo murloka. Ja też losowo dostałem. Zagrajmy sobie taką kartę.
Za sprawiedliwość.
Zadajmy obrażenia i przyzwiemy sobie, o, murloka. Losowego oczywiście, tak? Tutaj tym za 3 oczywiście musimy jechać, tak? Na bohatera. Nie ma wyjścia. O, co tutaj teraz zagrać? Co tutaj zagrać? Zagrajmy może w ten sposób, że nie możemy pozwolić tutaj na to, aby im coś zaczął kombinować nimi.
Za sprawiedliwość.
Dajmy taką kartę w uśpieniu.
Dajmy murloka. Teraz co mamy? Przemieńmy jednego z nich. O, nie bardzo wyszło nam to na zdrowie. No trudno. Musimy tutaj zaatakować. No być może mój błąd. Być może mój błąd. A nie możemy pozwolić tutaj na to, aby on coś z tymi bestiami, błyskomuchami zrobił, tak? Mógłby dać agonię na przykład, tak? No dobrze, w ten sposób wykorzystał to. Jeszcze jedna tura nas czeka, aby ten się przebudził. Więc dajmy tutaj już taką kartę, tak? Za bardzo nie mamy co dać teraz. 3 do ataku, no ale co? Co z tego? Kiepsko to wygląda, kiepsko to wygląda z mojej strony, tak? Ale tutaj nie ma łatwych przeciwników, nie ma. Każdy chce wejść tutaj na platynę. No właśnie. Już ma, widzimy ile, tak, i prowokacją się zastawił. Zastawił się prowokacją. Więc teraz co mamy? Też 6. No ale co tu zagrać? Co tu zagrać? Ja proponuję... No dobrze, zagrajmy taką kartę. Dajmy truciznę najsłabszemu, tak? Najsłabszemu. Też dajmy najsłabszemu. Chociaż mogłem tutaj dać takiemu, tak? 1, 2.
Także no słabo to wszystko wygląda. No ale obserwujcie, obserwujcie. Jednego zajechał. Jednego zajechał. Więc teraz tam nic nie pozostało, jak tu dać odrodzenie i dowódcę, no bo co? I na dowódcę musimy się rzucić tym 5, tak? 5, no bo nie będziemy dwa razy walić po 3. Nie mamy nic na ręku. On ma tutaj dużo, więc dla niego jest dobra sytuacja. Ma 8 many, 8 many masz, tak? No, dowódcę zlikwiduję. Nie na rękę mi to, nie na rękę. A tu nic nam nie pozostaje, tak? Jak atakowanie, tak? No, wprawdzie ma małe obrażenia, tak? Małe. Gdyby był dowódca murloków, zachował się, no to byśmy tutaj zadawali jeszcze plus 2, plus 2, no to super by było. Dał do zdrowia, tak? Dobrał karty. Bardzo dobry przeciwnik. Bardzo dobry. O, da prowokację, żeby nie było tak łatwo. Zada 3 obrażeń. Oczywiście najwyższemu. O, tutaj nie pozostaje nam nic innego, tak? Zagranie takiej karty. Przyzwanie coś. Zagranie w ten sposób. No i tutaj ma odrodzenie, więc już cała reszta na bohatera. Więc już porażka jest, przypuszczam, moja, tak? Moja.
Teraz przyzwie, o, zada cios, tak? Więc nie mamy ani na ręku, ani tutaj za bardzo nie możemy nic zagrać, tak? Nie możemy nic zagrać. Teraz podejrzewam, przyzwie jakąś prowokację, także będziemy usiedleni. <laughs> Nic nie będziemy w stanie zrobić. Bardzo dobrze tutaj zagrywa ten Jesse 1, tak? Jesse. Easy English Jesse.
Może by tak.
No, nie idą te karty tak, jak bym chciał, tak? W tej rozgrywce. Dobierze jeszcze kartę, o. I tak jak mówiłem, zabezpieczył się prowokacją jeszcze. No i znowu nic tutaj nie idzie. Więc zagrywamy no to co mamy, no już tam nie. Obejrzyjcie tę walkę do końca, tak? Do końca. O, teraz wtasuje smoki. Makabra normalnie. Wszystko mu pasuje, wszyściutko. Nie mamy innego wyjścia, tak? Nie mamy. Nic nie idzie, nic nie idzie. Tyle kart, tak? Mamy 15 kart w talii. On ma 10, a naprawdę nic nie wchodzi nam. On zacznie dobierać teraz już tutaj z tej karty, tak? Z Jeszery Wyzwolonej dobiera, czy będzie smoki, także makabra. Już jeszcze się zabezpieczył w razie czego prowokacją, tak? Także możemy tylko rączki do góry dać, tak? Nie ma innego wyjścia.
No ale popatrzcie sobie, tak? Popatrzcie sobie. Niektórzy z Was tutaj nie mają do czynienia za bardzo z takimi taliami, więc zobaczcie, co się dzieje tutaj na takim poziomie, tak? To nie ma tutaj leciutko. O, i tak jak mówiłem, tak? Zaczyna dobierać smoki. Następny. Jeszcze jeden może. No oczywiście. Tak jak mówiłem, możemy już się poddać. Przewaga jest jego na tyle, że no jedna została mu zniszczona, bo już za dużo ma. Druga zniszczona. Więc teraz widzicie, jak to wygląda, tak? Widzicie, jak to wygląda na granie na takim poziomie, jak aktualnie ja jestem. O. Widzicie, co robi? Teraz gra jak z dzieckiem. <laughs> Gra ze mną jak z dzieckiem. Jeszcze coś tam dobrał. No ale co tutaj już to, no, popatrzcie sobie tylko, no ja już tu nie mam szans, że tak powiem. Popatrzcie sobie do końca. No, zakończył tą nierówną walkę. No super, super, elegancko. Bardzo dobrze mu się poszczęściło. Ja tutaj nie miałem nic do powiedzenia. Tracimy jedną gwiazdeczkę, ale się nie poddajemy, tak? Nie poddajemy się. Będziemy walczyć dalej.